Znalazłam drągala na ognisko.
Już, kochani, właśnie mamy mokry chrust.
Ale będzie dobrze.
No i czekamy, aż, kurczę, będzie suchy. Fajna tu miejscówka, powiem wam, naprawdę na tej treście. Pogoda jest piękna, dopisuje, także już po burzy. No i słoneczko wyszło, zachód słońca, przepięknie. I widoki, kochani. I tylko tańczyć. Idę sobie plażą, jak nad morzem. Co ty tam znalazłaś? O, nieźle! Co ty tu niesiesz, ty? Hakuna Matata. Ty, normalnie to Indianie tu byli, naprawdę.
Pocahontas.
Zobacz, ty, kuźwa, oni tu złapali, kuźwa, ludzi chyba. Albo wiewiórki na rzeź. Albo jacyś kanibale tu byli, kuźwa. Ognisko robili normalnie, tańczyli i wywołali deszcz. No co jest najlepsze? Ej, tylko nie mów, że to podpalisz.
Tak.
Ej, ale będzie, kurna, ty. Wszystkie czarownice uciekną.
Stoi!
O kurde, nieźle. To jest git, nie? Będzie tu gorąco. Rozpalimy ognisko.